Kochani, jak się to mówi, mamy sezon. Potrzebny jest podkurzacz na pasiece, potrzebne jest dłuto i dobry strój. To są podstawowe rzeczy, które na początku musicie mieć obowiązkowo. Jeśli chodzi o podkurzacz, do podkurzacza, przynajmniej u nas w rodzinie, tata jak i ja, używamy próchna wierzbowego. Suszymy takie duże kłody, po czym się bierze siekiereczkę ładnie i delikatnie ściupuje. Te takie spałeczki są tak dobrze wysuszone, kochani, że nie musimy żadnego papieru ani nic mieć na podpałkę, po prostu od zapalniczki normalnie się zapalają. Polecam zapalniczkę żarową, świetnie się odpala, ewentualnie niektórzy mają takie buteleczki, yy, widzę z gazem. Ja tego nie używam, używam dużą butlę, więc łatwiej mi jest chodzić z zapalniczką żarową i też świetnie się właśnie takie rzeczy odpala. Próchno wierzbowe nie drażni pszczół. Pamiętajmy, są niektóre próchna, które drażnią pszczoły. Chyba jabłoń, jak dobrze pamiętam, ma taki zapach, który może drażnić pszczoły. Fajnie do próchna co jakiś czas dodać na przykład suszonego wrotyczu. Aczkolwiek tutaj muszę się przyznać od razu, że pszczoły tego nie lubią, troszeczkę się wściekają, ale właśnie o to wściekanie chodzi, bo to ma powodować też otrząsanie się z pasożytu varroa. Kochani, co jeszcze? Jeśli chodzi o składanie ramek, bo pewnie większość z Was teraz albo kupi gotowe ramki, albo będzie składać, no i żebyśmy mieli przygotowane, faktycznie takich rameczek musimy mieć troszkę gotowych. I pamiętajcie, one się lubią zsychać, jak są poskładane. Te druciki, które tutaj później będziemy mieć, one muszą tak troszeczkę jak struna grać. Muszą być naciągnięte, ale też nie za bardzo, żeby nam się nie robiła łódeczka na beleczkach. Więc jeżeli już mamy zbite, jest ciepło, wysychają nam te ramki, one lubią później, jak się to mówi, te druciki po, lubią te ramki się zsychać i te druciki są za luźne. Dobrą sprawą i dobrym narzędziem jest tutaj kupienie karbownicy. Niestety karbownicę mam na drugiej pasiece i to Wam pokażę następnym razem. Karbownica powoduje, że robi się taki, taka fala na druciku, co powoduje właśnie, że z powrotem naciągamy ten drucik i do tego świetnie można już wprawić węzę, bo inaczej jeśli tego nie zrobimy, węza nam się będzie falować, będą te ramki brzydko wyglądać, będą źle odbudowane, będą się robić dziury, będą gdzieś tam dodatkowo takie zgrubienia się robić, a to nie jest fajne, będzie nam się później ciężej z takimi ramkami pracowało. Nie wszystkie ramki musimy zbijać. Ramki, które są od razu takie w, kupione w paczuszkach, mogą chwilę poleżeć, aczkolwiek też Wam tutaj muszę powiedzieć, im bardziej suche rameczki, to później przy zbijaniu lubią po prostu nam pękać. Więc tutaj albo sobie zbijmy i nie drutujmy, albo zadrutujmy i nie naciągajmy tego drutu, albo właśnie naciągmy sobie drut, zbijmy sobie. Ja tutaj mam górą właśnie już gotowe całkowicie ramki zrobione.
A tutaj na dole już mam właśnie pociągniętą część karbownicą i przygotowane do wprawiania węzy, bo kochani, maszyna ruszyła, pszczoły woszczarki już są, ramki pracy są bardzo szybko odbudowywane, tak jak i węza jest odbudowana, więc można już wkładać, przynajmniej tutaj u nas na Małopolsce, węzę i niech pszczoły odbudowują nam ten susz, bo on jest niezbędny i niezastąpiony na wiosnę. Pamiętajcie kochani, wy teraz startujecie, macie ciężką drogę do startowania, brakuje wam ramek z suszem lub w ogóle go nie macie, więc dajcie zajęcie pszczołom, żeby one cały czas wam coś budowały i budowały. Jeśli już coś odbudują, kochani, weźmy, dajmy im na przykład drugi korpusik na górę. Jak już będzie bardzo ciepło, nic się nie stanie, że pszczoły mają jeden korpus więcej na górze. Tylko to musi być, pamiętajcie, bardzo silna rodzina i musi być ciepło. Wtedy ładnie nam odbudują, motylica nam tego nie zje, one będą sobie pilnować, a jeszcze może nam, jak przy dobrych pożytkach, zaleją to miodem. Ale najważniejsze, żebyśmy mieli pełny zestaw ramek z suszem gotowy na to, żeby następna wiosna była łatwiejsza, szybsza i żebyśmy się już nie musieli martwić tym, że nie mamy suszu na wiosnę. Chociaż powiem Wam szczerze, w tajemnicy, takie podscriptum, ciągle tego suszu brakuje. I pamiętajcie, ciemne ramki wymieniamy. Co roku przynajmniej pięćdziesiąt procent gniazda powinno być wymienione na świeże ramki, najlepiej sto procent. I wtedy naprawdę mamy fajną rotację. dziesięć rameczek idzie nam nowych do gniazda, dziesięć idzie do, do miodni. Do tego mamy właśnie te z miodni. Możemy sobie trzymać o rok dłużej, to się nic nie dzieje, że one są ciut ciemniejsze w miodzie. Odwirujemy i po każdym miodobraniu znowu możemy sobie robić rotację. Te najstarsze po prostu wycofujemy, przetapiamy, na to miejsce wkładamy węzę. One przy miodobraniu, przed miodobraniem na pożytku znowu nam odbudują i tak będziemy sobie powolutku wymieniać. Tak więc pamiętajcie, działajcie, póki są woszczareczki, póki chcą budować, <laughs> bo bez tego ani rusz.